Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Dzisiaj ze mną mój widz, siema.
Siemka.
No i dzisiaj dostaniesz M cztery A cztery Howl, a twoim zadaniem będzie zrobienie z niego profitu. Jeśli zrobisz profit, oczywiście wygrywasz skinka, a jeśli wy chcecie wziąć udział w odcinku, to zapraszam na Discorda, link oczywiście w opisie. No ale zanim przejdziemy do odcinka, to chciałem wam przypomnieć o tym, że wygrają macie dwa tysiące dwieście złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. A żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Yy, No i co, możemy już zaczynać. Czekaj, ja tutaj mam dla ciebie tutaj hola przyszykowanego, Minimal Wear. Masz trzydzieści tysięcy złotych. trzydzieści tysięcy złotych i wszystko zależy od ciebie, co robimy. Czy otwieramy normalnie skrzynki, czy jakaś bitwa. Mów, co, co chcesz.
E, może na początek jakąś bitewkę, żeby trochę e, zwiększyć ten budżet.
Dobra. To chcesz zwykłe skrzynki, czy na trybie Joker?
Na trybie Joker chyba zaczniemy.
Dobra, mm, to czekaj, ustawię ci malejąco i mów, jakie skrzyneczki byś tutaj chciał.
E, dobra, dobra, w porządku. E, to możemy zacząć od tego Tiger Joker.
E, gdzie jest tutaj? Okej. Jedna czy ile?
To takie ze dwie, takie ze dwie.
Dobra.
E, później Gigabuła, no to może być to jedna taka. E, Do or Die Joker to mogło być ze dwie, tam po prawo dwie, o te.
Dobra.
I jeszcze może jakąś jedną tą droższą.
Dobra.
E, to może ta, y, ta z rękawiczkami. Ta po prawo.
O ta.
O ta, no to takie, takie dwie.
Dobra. I na ile osób?
I to by było tyle. Yy, na trzy osoby i boty dodać i jazda.
Dobra. Lecimy. Pyk. Oczywiście, jeśli odcinek wam się spodobał, łapka w górę, subik z dzwonkiem, a my lecimy z pierwszą bitwą i zaczynamy dosyć źle, bo tysiąc złotych trafia bot Nitro.
Kurde.
Druga też nie najlepsza. Oj, oj, oj.
Tragedia.
No, robi się źle. O, oj, oj, oj. No nam nic nie leci, mamy piętnaście złotych.
Ale może to droższe.
No i teraz to już w ogóle mamy ze wszystkich najmniej, ale, ale spoko, jeszcze dwie najdroższe skrzynki.
Jezu.
No tutaj wiele razy White Lotusa trafiałem. Może tym razem się poszczęści. Niby się poszczęściło, ale każdemu.
Oj, oj, oj.
I ostatnia? No niestety.
Oj, oj, oj.
No niestety.
Niestety.
Dobra, mamy jeszcze dziewiętnaście koła, także co, druga bitewka czy normalne skrzynki?
Mm, wolałbym bitewkę.
Dobra.
Jeśli mamy zwiększyć ten budżet, no to na bitewkach najlepiej. Mm, myślę, że to znowu trzeba ten tryb Joker, no bo to jednak szukamy tych big winów, a nie takie drobne, więc po prostu zacznijmy tymi tańszymi skrzynkami, to ten Toxic Joker może, albo dobra, poczekaj, tak przewinę się, o Toxic Joker to może być takie ze dwie, ten Guard Joker to jeden, tam dwa po w prawo, troszeczkę w dół mógłbyś zjechać. Eee, może być, o to co masz w sumie na, na kursorze, o to i ta niżej jedna.
Dobra.
O taka. E, i jeszcze jakieś dwie droższe wpakujemy akurat.
No jeszcze masz osiemnaście koła, nie?
To może być...
To możesz tu już lecieć Alina, jeśli chcesz, a możesz to podzielić na dwie bitwy oczywiście, nie?
E,
Jak tam
na następną, na następną All-in właśnie wleci, więc tutaj Flip Knives Joker to może być ta czerwona. E, to chciałbym dwie takie skrzynki.
Dobra.
I to tyle.
I jak robimy?
I to na cztery osoby i underdoga.
Na cztery osoby underdog. No dobra. No dobra. Ja nie lubię underdogów osobiście, ale ty dzisiaj decydujesz, także może będziesz miał rację. Miejmy nadzieję. Jest ok start. Naprawdę jest ok. Ok.
I daję najtańsze.
Prowadzimy. No już nie prowadzimy.
Oj, oj, oj.
Tutaj bot ma najmniej jeden. Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Ale dobra, do zrobienia jest.
No ale tanie.
Do zrobienia to jest. Ok. Już tylko tysiąc złotych. Oj.
Oj, oj, oj. No tam po grze. I tu by zwyklak może siadł.
Nie, na zwykłym też byśmy przegrali.
A jednak nie. Niestety.
dwadzieścia sześć koła. No dobra, wiesz co? Mm, no troszkę ci zwiększę ten budżet i leć Alina za to. Po prostu leć Alina za to.
Dobra. To laścika. No to jak, jak to mówią, zos-, pokaż mi te najdroższe skrzynki. E, więc na pewno tutaj, e, chciałbym z tych, które jeszcze nie testowałem, to może ten Electronic Joker. E, po lewo, e, po lewo tutaj, t-, ta wyżej nad nim.
Gdzie to jest? A, tu, dobra. O ta?
Je, tak, i jeszcze wyżej nad nim kolejna.
Dobra.
Ta i jeszcze w dół teraz jakieś, żeby dobić trochę tymi, y, tymi trochę mniej. O, tutaj na przykład może być ten, y, Demolition Joker, ta ni-, wyżej trochę.
A, dobra.
E, o ta dokładnie, ta w prawo może być, ten Tiger Knives, y, i ten Magma Joker. To takie ze dwie powinno starczyć. No i idealnie.
Dobra.
No i to na, e, trzy osoby i normalna, nie underdog. Liczymy, że w końcu się uda.
Dobra, no i powiem tak, jeśli to siądzie, to profit na pewno będzie. Tylko trzeba to wygrać. Zaczynamy nie najlepiej. sześć tysięcy na prawo.
Oj, oj. Trzeba pamiętać, że też są najdroższe skrzynki.
No dobra, nie ma tragedii. Do zrobienia. Oj, oj, oj. Tutaj tragedia.
Oj, oj.
Ale dobra, jeszcze coś... O, co to jest?
Ja pierniczę.
Ale dobra, no jest jeszcze szansa. Jest jeszcze szansa.
Oj, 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 niestety.
Do sześć koła do... Dobra, G G. Co jest?
Ciężko. No niestety. Jak pech, to pech.
No niestety, dzisiaj nie wyszło. Ja ci dziękuję za odcineczek. Mam nadzieję, że wam widzowie wyjdzie, jeśli wpłacacie z moim kodem. Pamiętajcie, wszystkie niki w opisie, dwa tysiące dwieście złotych do wygrania. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, a my oczywiście widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.